Milena Rostkowska, Galant, dzień dobry. Dziś pogoda mocno daje się we znaki, zwłaszcza w południowej części kraju, gdzie mamy chmury, opady deszczu oraz burze. One pozostaną w tej części kraju jeszcze nocą i jutro także dadzą o sobie znać. Sprawdźmy. No jeśli chodzi o najbliższą noc, to na północy możemy liczyć na przejaśnienia. Poza tym chmury, opady deszczu miejscami intensywne oraz stopniowo gasnące burze. Temperatura od trzech do trzynastu stopni w rejonie Katowic i Krakowa. Wiatr słaby i umiarkowany, w czasie burz powieje mocniej. Trudne warunki do podróżowania na przeważającym obszarze kraju. A tak nad Polską jutro będą wędrowały chmury i widać, że ta południowa połowa Polski z chmurami, z deszczem od rana, z północy będzie przybywać rozpogodzeń. No to zacznijmy od północno-zachodniej Polski. A tutaj, tak jak wspominałam, poranek jeszcze pochmurny, w ciągu dnia od północy przybędzie rozpogodzeń. Jeśli deszcz, to tylko w Poznaniu, ale zanikający, chłodno. Od ośmiu do szesnastu stopni, wiatr słaby i umiarkowany. Podobna siła wiatru na północnym wschodzie. Tu także pogoda w ciągu dnia od północy będzie się poprawiać, ale jeszcze na Mazowszu deszczowe chmury do czternastu stopni. Na południowym wschodzie przez większą część dnia pochmurno, deszczowo, miejscami jeszcze burze, temperatura do osiemnastu stopni w czasie burz, silny porywisty wiatr. Na południowym zachodzie temperatura do czternastu stopni, w całym regionie deszczowe chmury, przejaśnienia na zachodzie. Trudne warunki do podróżowania w południowej połowie kraju. Tu także pogoda będzie źle wpływać na nasze samopoczucie, a temperatura odczuwalna od czterech do dwunastu stopni. Już teraz sprawdzamy kolejne dni. W sobotę nareszcie spokój w pogodzie, dużo słońca, a temperatura od dziewięciu do trzynastu stopni. Natomiast niedziela z temperaturą do piętnastu stopni, wciąż pogodne niebo. Zerknijmy jeszcze na początek nowego tygodnia. Wciąż słonecznie i coraz cieplej do siedemnastu, dziewiętnastu, a środa przyniesie nawet dwadzieścia stopni, ale w centrum deszcz. Do zobaczenia.